Czy kiedykolwiek czułeś, że wchodząc do pokoju jesteś niewidzialny? Że mówisz, ale nikt cię nie słyszy? Brutalna prawda jest taka, że większość ludzi myśli, że aby cię polubiono, musisz być głośny, błyskotliwy i zabawny. To bzdura. Jak powiedział Marek Aureliusz, bardzo niewiele potrzeba do szczęśliwego życia, wszystko to jest w tobie, w twoim sposobie myślenia. A ja dodam, i w twoim sposobie słuchania. Dziś poznasz trzy słowa, które łamią bariery. Zostań ze mną do końca, bo zwłaszcza trzecie słowo to psychologiczna broń, której używają najwięksi liderzy, by natychmiast rozbroić dystans i zyskać szacunek. A jeśli czujesz, że te rozmowy są dla ciebie ważne, zostaw łapkę w górę. To dla mnie sygnał, że idziemy we właściwym kierunku. Większość ludzi nieustannie myśli tylko o jednym, o swojej odpowiedzi, traktują rozmowę jak bitwę, w której wygrywa ten, kto wystrzeli ostatni argument. Czekają na przerwę, na oddech, byle tylko wbić się ze swoim zdaniem. Ale co? Jeśli powiem ci, że najpotężniejsze narzędzie w twoim arsenale to nie jest mowa, ale jej brak? Jest jedno słowo, które ludzie desperacko chcą usłyszeć, chociaż rzadko je słyszą. To słowo, które sprawia, że czują się widziani. Wyobraź sobie dwóch znajomych w kawiarni. Nazwijmy ich Darek i Adam. Darek jest wyraźnie poddenerwowany, mówi chaotycznie o konflikcie, który ma ze swoim bratem. Mówi szybko, przeskakuje z tematu na temat, gestykuluje. Adam, zamiast mu przerywać, dawać rady albo zmieniać temat, robi coś niezwykle rzadkiego. Kiedy Darek na chwilę zamilkł, biorąc oddech i patrząc w bok z rezygnacją, Adam pochylił się lekko w jego stronę, spojrzał mu prosto w oczy i powiedział tylko to jedno słowo. Powiedział: słucham. Zobacz, co się stało. Darek zamarł na sekundę, a potem całe napięcie z niego zeszło. Jego głos się uspokoił. Poczuł, że nie jest oceniany ani pośpieszany. Po raz pierwszy od tygodni poczuł, że ktoś go naprawdę widzi. Dokończył swoją historię, a na koniec powiedział: dzięki, tego mi było trzeba. Tym pierwszym słowem jest słucham. To nie jest bierna zgoda, to jest aktywna deklaracja, to tarcza. Mówisz, jesteś ważny, twój głos ma znaczenie. W tej chwili oddaję ci całą moją uwagę. Jak mówił Epiktet, mamy dwoje uszu i jedne usta, abyśmy mogli słuchać dwa razy więcej niż mówimy. Następnym razem, gdy ktoś będzie z tobą rozmawiał, przestań planować swoją odpowiedź. Użyj tej mocy. Powiedz, słucham cię. Zobaczysz magię. Drugie słowo to rozumiem. Największe kłamstwo, w które wierzymy, brzmi: nikt nie wie, co czuję.
Murem, który budujemy, jest nasze przekonanie, że nasz ból lub nasza frustracja są tak wyjątkowe, że nikt inny nie jest w stanie ich pojąć. Kiedy ktoś przychodzi do ciebie z problemem, nie chce od razu rady. Chce walidacji. Chce usłyszeć, że nie jest szalony, czując to, co czuje. Kiedy mówisz rozumiem, nie mówisz mam takie samo doświadczenie, ani wiem, co robisz źle. Mówisz widzę twój ciężar i akceptuję go. Twoje uczucia są uprawnione. To natychmiast przesuwa cię z pozycji sędziego do pozycji sojusznika. Ludzie nie gną do tych, którzy ich osądzają. Gną do tych, którzy dają im siłę i schronienie. Seneka pisał: Wszędzie tam, gdzie jest człowiek, istnieje możliwość wyświadczenia dobrodziejstwa. Twoje zrozumienie to potężne dobrodziejstwo. Zanim dasz tysiąc rad, zatrzymaj się. Weź oddech i powiedz: rozumiem, dlaczego tak się czujesz. Albo rozumiem, że to musi być trudne. To potężniejsze niż jakakolwiek strategia, którą mógłbyś wymyślić. Trzecie słowo. Obiecałam ci, że jest potężne. I jest. Co to za słowo? To nie jest słowo, które znajdziesz w słowniku. To najważniejsze słowo w ich świecie to ich własne imię. Większość ludzi unika używania imion, bojąc się niezręczności. Liderzy, świadomi strategzy używają ich celowo. Kiedy mówisz do kogoś, używając jego imienia, przebijasz się przez anonimowy szum codzienności. To tak, jakbyś zapalił światło w ciemnym pokoju, skierowane tylko na tę jedną osobę. Pomyśl o tym. Kiedy słyszysz swoje imię w hałaśliwym tłumie, twoja głowa automatycznie się odwraca. To najgłębiej zakorzeniony w nas instynkt społeczny. Użycie czyjegoś imienia w rozmowie to nie manipulacja, to uznanie, to komunikat. Nie jesteś tylko kolejną osobą, jesteś ty. Nie mów dzięki za pomoc, powiedz Aniu, dziękuję ci za pomoc. Nie mów, co o tym myślisz. Powiedz Piotrze, co ty o tym myślisz? To jest ten mały zawias, który otwiera wielkie drzwi do zaufania. Widzisz, prawdziwa siła nie leży w tym, co mówisz o sobie. Siła leży w tym, jak sprawiasz, że czują się inni. Słucham, rozumiem. Piotrze. Przestań walczyć o uwagę, zacznij ją dawać. Pamiętaj, lepiej być cichym orłem, który obserwuje wszystko z góry, niż głośną kurą, która gdacze w tłumie, by zostać zauważoną. Dotarłeś do samego końca. A to oznacza, że jesteś w grupie jednego procenta osób, które nie tylko oglądają, ale naprawdę szukają zmiany. Większość już dawno się wyłączyła. Skoro tu jesteś, zrób dwie konkretne rzeczy, które mają znaczenie. Podziel się tym filmem.
Niech ta wiedza idzie dalej. Pomyśl o jednej osobie, której twój gest może dzisiaj realnie pomóc i po prostu jej to wyślij. Napisz w komentarzu: słucham i rozumiem. Niech to będzie twoja publiczna deklaracja. Ja będę wiedziała, że jesteś częścią tej zmiany. Pozostań świadomy. Do zobaczenia w kolejnym filmie.